Byłaś tą, w której oczach widziałem zaklęty blask i spojrzenia, które czas zmienił na kłótni i wrzask. Uśmiech szczery i głęboki, szeroko otwarte oczy, kroki w moją stronę. Dotykałaś, ja tonąłem, delikatne twoje dłonie kładzione mi na policzku kazały bić tu mojemu sercu do wersów. Zapach twoich gestów, ton twoich szeptów sprawiał, że słowo nie miało tu sensu. Snuję sen znów, w którym słowa bez cenzury lecą z nami w chmury, wyburzając mury. I znowu ty, znowu ja gdzieś daleko razem rysuję pejzaże, nie będąc malarzem. Patrzę w twoje oczy, dobrze wiem, co widzę. Szerokie źrenice i łzy na jej szybie. Nie widzę cię wcale i tęsknię tu kurwa każdego dnia. Ja wypatruję jutra, może dziś zadzwonisz, powiesz, że się boisz. Będę mógł przyjechać, być, nie czekać na ciebie. Codziennie jak we mgle tu chodzę. Myśli, emocje, ja walczę, bo mogę, muszę i chcę i nie chcę nic więcej, tylko ty, życie i razem za rękę. To ten cel, przy którym marzenia niosą w góry, sny i zwidy, których nie umiem się pozbyć. Patrzę na krzesło, otwieram usta, ciebie tu nie ma, to strach i ta pusta przestrzeń kruszy mój głos, nie mogę ruszyć się, myśli o tobie, o tym, czy ty dalej kochasz mnie. Mówisz, nie widzę, że machasz mi z okna. Pociąg już odjeżdża, ty odejdź, nie zostań. Postaw się teraz w mojej sytuacji. Wiem, to moja wina i zero w niej racji. Nie warty, niechciany, przez los wyklęty. Zakończyłbym to dawno, tak, bez żadnej puenty. Swe błędy naprawił, żył przecież dalej, utrwalał w mej głowie te wszystkie detale. I znowu nad ranem do ciebie się tuląc mówił, że kocham i objął oburącz i cieszył się skórą. Patrzył na uśmiech, widział po tobie, że zaraz uśniesz i sam się położył. Tak obok ciebie czuł zapach szyi, ciepło na ciele i ust słodki wedel. Przy pocałunku wystarczy mi jeden, a nie setki trunków. I wróć już, odwróć się, powiedz, że kochasz mnie. Lekcja udała się, teraz już dobrze wiem, ja nauczyłem się, ja nauczyłem się, ja nauczyłem się.
Niepojęte bardzo, jak szybko zamarza śnieg na szybie. Stoję przy niej, oddycham i wcale się temu nie dziwię. Skrobię na szronie mi tylko znane litery. Może to tagi dłubane w przezroczu soczystej bieli. Oni o tym nie wiedzieli, nie mieli się skąd dowiedzieć. Niewiedza błogosławi, dopóki nie poznasz siebie. Szczerze w to wierzę, możesz się z tym nie zgodzić. W sumie chuj mnie obchodzi, nie narzucam ci woli. Jeżeli tak cię to boli, to możesz poduszkę płakać. Prawie jak przy rozstaniu, emocje tworzą celu na park. Zapach, który ewidentnie mi się kojarzy, to jej Playboy Lovely. Na wypadek gdybym marzył drogowskazy, sorry, skutecznie wszystkie omijam. Wiesz jak jest, GPS mi nie sprzyja. Drzwi w nich szyba, o której była już mowa. Na niej w szronie napis, możesz zacząć od nowa, od nowa.